Na lotnisku w Barcelonie celnicy zajęci są przemytnikami papierosów z Algierii, ale niektórzy próbują ich przechytrzyć. To żona tego pana.
Esa es la mujer del señor.
Sí.
Y es que me ha dicho que solo llevaba uno.
Mówiła, że ma tylko jeden.
Tú tranquila, tú tranquila.
Spokojnie, proszę to otworzyć.
Ábrame. A ver. Te estoy mirando, te estoy viendo.
Obserwuję cię.
Déjalo ahí. Déjalo ahí, ahora lo abro yo, déjalo ahí.
Zostaw to, ja to otworzę. Zachowanie pasażerów sugeruje, że próbują coś ukryć.
Chaqueta.
Kurtka i torebka.
Y el bolso ese.
Bez wątpienia próbują wszędzie coś ukryć.
Evidentemente te van a intentar esconder en todos los sitios. ¿Cuánto dinero tiene?
Ile masz pieniędzy? 7000.
Set and this?
A ona?
And this and this.
This, this and this.
Ona nie ma pieniędzy?
No money.
Nie.
No money, no.
Ok.
Gotówka powyżej 10 tysięcy euro musi zostać zgłoszona na cle przy wjeździe do kraju lub wyjeździe.
Passport.
Paszport?
Ya, ahora el jefe te lo da.
Zaraz go dostaniesz. Proszę tu zaczekać.
Jefe ahora te lo da. Recoge. Espérese usted aquí. Compi.
Chwileczkę.
Momento. Rápido.
Szybko, przeszukaj dokładnie tę dziewczynę.
A la chica, mírale el cuerpo, por favor. Sí, lleva tabaco.
Ven conmigo, por favor.
Za mną proszę. Funkcjonariusze podejrzewają, że mogła ukryć papierosy lub pieniądze pod ubraniem.
¿Aquí? Money.
Tu. Pieniądze?
Ok, cógelo.
Weź to.
Lleva dinero.
Ma pieniądze.
Show me the money.
Pokaż je.
7.000, ella y ella.
Oboje macie po 7000.
That's normal culture.
To zwykła gotówka.
No more?
Nic więcej? Nic.
Ok.
No tobacco this.
A tytoń?
El jefe.
Do szefa.
Sí, hay dos, uno sería gratis en teoría franquicia y el otro pagaría.
4? Jeden jest wolny od cła, za resztę trzeba zapłacić. Walka z przemytnikami papierosów jest jak zabawa w kotka i myszkę. Zaraz po tym, jak przyłapie się jednego, pojawia się następny.
¿Tabaco?
Papierosy?
¿Dónde tabaco?
Gdzie?
¿No tabaco?
Nie ma?
Aquí uno se dedica al escáner, uno se dedica a abrir, otros compañeros se dedican a filtrar, varias líneas de filtro y vamos todas a una.
Tutaj. Jedna osoba obsługuje skaner, druga otwiera bagaż. Inni obserwują kolejki.
Intentan ellos también ralentizarnos, tardan en sacar la llave, tardan en que comprobemos las cosas.
Tamci próbują nas spowolnić, długo szukają kluczyka, przeszkadzają w sprawdzaniu.
¿Tabaco?
Tytoń?
¿No?
Nie? W Barcelonie celnicy zajęli 230 paczek zawierających narkotyki. W bazie agenci zaczynają analizować ich zawartość.
Venga, el primero.
Pierwsza marihuana
Marihuana, 45 gramos.
45 gramów.
Resina, 45 gramos.
Żywica 45 gramów.
Y vamos anotando, vamos pesando.
Ważymy i notujemy. Każda paczka z narkotykami jest ważona, a jej zawartość zapisywana.
Es una lata normal.
To normalna puszka wypełniona marihuaną, by zamaskować zapach i uniknąć wykrycia.
Lo abres y dentro meten la marihuana. Lo que hacen es que guardan para que no huela tanto fuera y no se detecte tanto que va marihuana en el interior.
Są pomysłowi.
Se lo inventan todo.
Na przykład celnicy wykryli marihuanę w miodzie i rzeźby z kokainy wymieszanej z gliną.
Un polvo marrón, no sabemos lo que es y hacemos el test y ahora nos dirá exactamente lo que es.
Nie wiemy, co to za brązowy proszek. Wykonamy test i dowiemy się.
Ya tiene resultado y es positivo en MDMA.
Mamy wynik pozytywny. MDMA. Szacuje się, że w Unii w ciągu ostatniego roku MDMA brało 2% młodych dorosłych.
Otro envío nos podemos encontrar igual, nos encontramos un tipo de, como si fuera cristal, un tipo de sustancia.
W drugiej paczce znaleźliśmy substancję przypominającą kryształ.
Lo que hacemos es
Wzięliśmy trochę i sprawdziliśmy tabelkę.
rompemos lo que va dentro. Miramos en la tabla y según el color que nos da, pues nos está diciendo que es amarillo, anfetamina.
Żółty kolor wskazuje na amfetaminę. Po kokainie i marihuanie MDMA i pochodne amfetaminy są najczęściej zażywanymi narkotykami w Europie. Często są produkowane w Holandii.
Envíos que detectaron también el escáner y nos encontramos pues lo que es las drogas estas sintéticas ahora, escatomina 3-MMC cristal.
W przesyłkach wykrytych przez skaner znaleziono także nowe syntetyczne narkotyki, takie jak kryształ 3-MMC, który stał się ostatnim krzykiem mody na rynku.
Y son drogas todas de diseño, hasta que es la que está ahora mismo de moda en el mercado.
Mefedron, znany także jako miał-miał, to dopalacz, który powoduje euforię, ale może prowadzić też do lęków i depresji.
Cualquier tipo de droga, depende de la cantidad que se mande, está tipificada como tráfico de drogas.
Wysyłka każdego narkotyku jest klasyfikowana jako przemyt narkotyków.
Por lo cual estamos haciendo el análisis de todos los envíos y del listado que nos ha mandado la empresa de paquetería y procedemos a ver si tenemos suerte y encontramos alguna persona aquí en Barcelona para poder detener.
Dlatego analizujemy wszystkie przesyłki, by sprawdzić, czy możemy aresztować kogoś w Barcelonie. W Madrycie przyłapano mężczyznę z Ghany z całym wachlarzem zakazanych produktów. Ze zgniłymi rybami, saszetkami z whisky i lekami na receptę, takimi jak Viagra.
Llevas mucha pastilla, pero muchísimo.
Przewozisz bardzo dużo pigułek. Sildenafil.
Sildenafil de todo. Lleno de bichos.
Pełno tu robaków.
¿Esto en tu país cómo se llaman estos bichos?
Jak się u was nazywają?
Ah, cucarachas.
Kukrucz. A, karaluchy.
Ostras, cucarachas africanas. Al congelador.
Afrykańskie karaluchy. To do zamrażarki.
Ay, que se congelen.
Niech zamarzną.
Yo creo que no le ha quedado claro.
Myśli, że zabraliśmy to bez powodu, bo u niego w kraju to normalne.
Él se piensa que se lo hemos quitado porque sí.
Nie rozumie, że mógłby spowodować tu plagę.
Porque él se cree que eso es natural en su país y se cree que aquí también. Y no entiende que Puede crear una plaga aquí.
W sumie skonfiskowano kilogram żywności.
Madre mía, sí que traes cosas, ¿eh?
Ile tego masz? Co to jest?
¿Esto qué es? A la espalda, vale.
Inkristia. Na plecy wykonamy test.
Vamos a hacerle ahora un test, a ver qué es. Hace como un aceite.
Wygląda jak olej.
Ya se va clareando un pelín la raya, así que ya descartamos que es positivo en droga.
Linia robi się wyraźna, więc to nie narkotyki.
Esto ya se lo lleva.
Można wziąć, to olej.
Pues aceite.
Ja nie kłamię.
Ya, pero a lo mejor tú no sabes que eso lleva droga.
Możesz nie wiedzieć, że w czymś jest narkotyk, tak jak nie wiedziałeś, że sildenafil to Viagra.
El sildenafil tampoco lo sabías que es una Viagra. Y llevabas
Agencja celna przygotowuje raport do podpisu dla pasażera. Skonfiskowaliśmy 420 gramów leków.
420 gramos de medicamentos. Se le ha retirado.
Jeszcze sildenafil.
Y ahora veremos a ver sildenafil.
26.
26 unidades.
26 jednostek. Je również skonfiskowano i zostaną zniszczone. Te saszetki zawierają alkohol. Miał 408 saszetek po 50 ml, w sumie 20 litrów 400.
Tiene que pagar 115 euros con 50 de dinero por los impuestos de sobrepasarse del litro.
Musisz zapłacić 115,5 euro podatku za przekroczenie limitu, rozumiesz?
¿Lo has entendido?
Możesz wrócić po alkohol za miesiąc i zapłacić tych 115 euro.
El mes que viene puede venir a buscar el alcohol, paga los 115 euros y lo paga.
Teraz tyle nie mam. Niestety, nawet jeśli nie zapłaci, i tak otrzyma karę grzywny za przekroczenie limitu bezcłowego przewozu alkoholu. Na lotnisku w Barcelonie Straż Cywilna znajduje coraz więcej przemycanych papierosów, wyjmując paczkę za paczką.
¿Esto qué es?
Co to?
Tabaco, ¿no?
Papierosy? A mówiłeś, że nie masz.
¿Me habías dicho que no? Otro más.
Kolejny.
Ok, no hay passport.
Paszport?
Quítate la chaqueta.
Zdejmij kurtkę.
Quítate la chaqueta.
Daj mi kartony z papierosami.
Dame los cartones de tabaco.
Nie mam.
Sí, dámelos.
Masz.
Todo, dámelo todo.
Daj mi wszystkie.
Todo. Te hemos pillado, lo siento.
Przykro mi, przyłapaliśmy cię.
Dame el tabaco. Tiene rota la chaqueta y dentro de la chaqueta la lleva llenita.
Ma rozerwaną kurtkę wypełnioną towarem. W ciągu ostatnich 2 lat w Hiszpanii skonfiskowano ponad 2 miliony kartonów papierosów. Gdzie reszta?
Más tabaco. ¿Dónde está el otro tabaco?
Gdzie?
¿Dónde?
W Algierii.
1, 2, 3, 4. ¿Dónde?
1, 2, 3, 4.
¿Dónde faltan los 4?
Brakuje 4. Gdzie są?
¿Dónde están? ¿Dónde?
Przysięgam, nie mam.
Hola, caballero.
Mira, tenía roto el abrigo y dentro de todo el abrigo llevaba todo esto y faltan los 4 para que hagan 2.
Dzień dobry. Miał rozerwaną kurtkę, a w niej przemycał to wszystko. Brakuje 4. Jeden się zabierze, a za to niech zapłaci.
Da igual. Uno se lleva y que pague por esto.
Bezcłowy limit to jeden karton papierosów, 50 cygar lub 250 gramów tytoniu. Więcej oznacza karę grzywny.
Sí.
Miałeś je schowane.
¿Los tenías escondidos? Mira, mira,
No,
Nie o to chodzi.
no.
no por el escondido,
Y
Dzielą się nimi,
sino porque se
aparte, pero
więc niech płaci.
lo reparten y como se lo reparten,
Spójrz na jego
es
pues que pague.
kurtkę.
que mira, mira.
Mira cómo tenía el abrigo.
Płać.
Es un vuelo en el que nosotros hacemos como el gato y el ratón.
Ten lot jest jak zabawa w kotka i myszkę.
Siempre estamos a la caza, ellos vienen intentando engañarnos y pasar el tabaco que puedan y nosotros intentar cogerlo.
My polujemy, a oni próbują nas przechytrzyć i przemycić papierosy. A my staramy się ich złapać. To stało się rutyną.
Siempre estamos así y es ya rutina. Venga, hasta la próxima.
Do następnego razu.